Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Speedway Challenge Kariera, już trzecim na moim kanale. Poprzedni odcinek wam się przyjął bardzo świetnie i mamy, jak widzicie, tu mam mój zapis i jak widzicie, jest już tu liga, bo przeszłem sobie parę turniejów tych, wiecie, juniorskich i teraz właśnie chciałbym spróbować pojechać w lidze. To będzie mój drugi mecz w lidze, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Mm, oczywiście jedziemy u nas, więc jest dobrze. I za chwilę zobaczymy, czy... No, jak na razie przegrywamy, ale za chwilę zobaczymy, czy my się odkujemy. Dobra, więc spróbujemy się odkuć, bo no, tak być nie może, że przegrywamy z Opolem. Kurde, teraz mnie wypchnął troszeczkę. I teraz siup. I to jest właśnie melonik. To jest właśnie melonik style. Kis to, że mam znowu w tytule Janowski styl, ale oczywiście Janoś królem. Więc no. Bo dziewczyno, przepraszam. Ale widzę, że na tym torze cały czas tylko mała ciągnie. Oho, wypadek. I Jarosław Krzywos został wykluczony, bo nie wiedziałem do końca wypadku. Ale jak widać... Oj, to mi się gra zawiesiła. Ale jak widać, Jarosław coś tam został wykluczony. Dobra, teraz znowu pierwsi ze startów. Poprzednio chyba nie byliśmy pierwsi. I teraz coś dostałem taki jakby, nie wiem, czuję, że mój motorek ma taki wspomagacz. Tak to czuję. Ale na luzaku chyba dojedziemy już te pięć jeden dla Bydgoszczy. Więc myślę, że my podciągamy tą Bydgoszcz. To jest mój drugi mecz w lidze. Z tego w Poznaniu pojechałem tylko dwa razy, bo miałem jeden i zero. I no, zostałem niestety, no przez trenera wyrzu- wyrzucił mnie z tego meczu. Nie mam co robić znów, no to robię forsę. Dobra. I tu mamy pięć jeden dla Bydgoszczy. Jeszcze ja może trójeczkę wyszarpię. O, no ja jeszcze trójeczkę wyszarpę. Więc to jest fajnie, bo na torze w Bydgoszczy moja najniższa... Najniższy punkt to jest yy, wykluczenie. Ale jako punkt to trójka, więc jeszcze ani razu nie przegrałem. I teraz pewnie to będzie ten bieg. Zawsze musi być ten pierwszy raz. dziewięć do dziewięciu.
Trochę swojego wy wypchnąłem. Ale mnie wypchnął. Widzieliście to? No i bardzo dobrze, Oskar Polic został wykluczony. I się bardzo z tego cieszę. No lepiej who is your daddy? No. I chyba kolejne pięć jeden się szykuje. Yy, więc ja razem w parze z moim kolegą z teamu. Jak widać, jest dobrze. I na luzaczku sobie jedziemy drudzy i czasem pierwsi. I ogólnie powiem wam taką historię, że dzisiaj grałem z takim jednym moim kolegą. Jak się rozłączyłem, to po trzydziestu minutach też z nim gadałem potem. Potem jeszcze jak grałem w Minecrafta, to go też spotkałem na serwerze. I potem jeszcze gildię razem zrobiliśmy. No i tyle. I napiszcie mi, czy byście chcieli, aby... Najfito! I napiszcie, czy byście chcieli, abym nagrał odcinki z kamerką. Bym miał wrogów kamerę. Ale nie wiem, jak dla mnie to jest średni pomysł. I teraz trzy poziomy wyżej. No niestety na ostatniej pozycji jedziemy. I jeśli ktoś mi mówi poradę, żebym ulepszył silnik, to tego nie zrobię z tego względu, że mam tylko dwa tysiące. A ulepszenie silnika chyba dziesięć kosztuje. Dobra, będziemy próbowali trójkę wyszarpać. I teraz, teraz odjechał, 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 odjechał i do płotu, do płotu, do płotu. Melon la pupa madre, mówi ci to coś. Teraz jeszcze podłuży. Przepiękna jazda tego młodego zawodnika. pięć jeden w dodatku. Może jeszcze zrobimy. Coż tu się wyrabia na tym torze? Coż tu się dzieje? No. O, jedziemy bieg po biegu. Coś nam tu defektowało, tylnie opona. My akurat mamy ich troszeczkę. Tylko trzy, więc miejmy nadzieję, że na nowy sezon pójdziemy do jakiegoś lepszego składu. Jedzie Sebastian Ułamek, więc tego się trochę cykam. Ale wygrywamy jednym punkcikiem z Opolem, <laughs> więc jest dobrze.
Kurde, teraz tak troszeczkę słabo, ale Melonik musi wyszarpać i nie wyszarpie, bo i ma zeza i zjeżdża na trawę, bo jest retardem. No. I pięć zero, bo ja. O, Oskar, Oskar Eitner Golob. Jedziemy z nim w parze. I z Oskarkiem, Golobem, Eitnerem, Melonikowym, Polandiem. Jedziemy na cztery pięć do jednego. Ale mnie w płot wypchnął. Znaczy no nie w płot, tylko w wodę. Chciałem, wiecie. No i teraz... Oj, ale mu walłem Oskarowi. No, troszeczkę zostawiliśmy ich. Więc... Kask białą w ogóle dojechał? Tak, dojechał. I koniec meczu. Kibice są pod wrażeniem naszej jazdy. Ja sobie zobaczę, ile trwa odcinek. siedem minut. E, więc zobaczymy, może będzie kolejny, kolejny mecz ligowy. Tak jest. W Rawiczu. Ja w Rawiczu umiem jeździć. Bartosz Smektała, Dominik Kubera. To jest team przeciwny, a z naszego teamu Tomasz Orwa i ja. O, i pięć zero dla przeciwników, przepraszam. I oczywiście potrafię jeździć na tym torze, ale kurde, oni są ode mnie szybsi, tak troszkę, nie? Ale dobra, teraz się zakopał, a Melonik wykorzystuje to. Kończysz u mnie? Dawaj, jedziesz, Melon, jedziesz. Prawdopodobnie najlepszy juniorku w trzeciej lidze. Znaczy w drugiej, no. Ale tu są numerowane pierwsza, druga i trzecia. A normalnie jest Ekstra Liga, pierwsza liga i druga liga. Jakby ktoś nie wiedział oczywiście, bo na moim kanale są tacy ludzie, co nie znają się na żużlu, więc wam przy okazji to wytłumaczę. I Melonik wygrywa.
dziewięć do ośmiu przegrywamy niestety. Dominik Kubera i Raining Woral to jest team przeciwny, a ze mną jedzie Dimitri, Dimitri Berger. I za chwilę zobaczymy, jak to nam wyjdzie.
Dobra, to... A ja, ja mnie nie... Ja się raz przypadkiem...
I teraz Dimitri, dawaj.
Weź jak...
Dobra, trochę do Dimitriego wypchnąłem, ale jeszcze teraz do płotu go dociskam. I tak Melonik jedzie na pierwszej pozycji, zablokowuje go, ale jednak nie, bo ma kacze nóżki i ma motor, który waży dwieście pięćdziesiąt gram. Ale spróbujemy go doścignąć, teraz wchodzę jak maszyna.
Ja bym te baraki tam czasem. A ja się przypadkiem... Ja raz... Ja się raz...
Kurde, trochę mnie szarpło, ale dobra, jest dobrze, ostatnie okrążenie. I dobra, mam nadzieję, że dojedziemy na cztery do dwóch, nie widzę mojego teammate'a. Nie widzę Dimitriego. Dimitri, Kastie. I Dimitri przyjechał ostatni. Trochę słabo, no dwadzieścia siedem do czternastu. Zakładam, że nie odbudujemy tego. Z, z drużyny przeciwnej jest Ryan Woral, Dominik Kubera, a ze mną jedzie Oskar Eitner Golob. I za chwilę zobaczymy, jak to się potoczy. I ja z Oskarem Eitnerem Golobem ro... powinnam robić ciągle po pięć jeden. O, ależ teraz chamsko. Tam powinno być co najmniej upomnienie. Upomnienie dla... nie pamiętam kogo. O, ależ teraz tam kask czerwony, coś się dzieje w tym biegu. Ale Oskar Eitner Golob powinien mieć jeden punkt z tego względu, że no kask czerwony jednak troszeczkę chamsko tam pojechał. Albo kask czerwony, albo niebieski, już nie pamiętam. Okej. Ostatni łuk, ostatni łuk, ostatni łuk, ostatni łuk, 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 łuk. Dobra, i łatwe trzy punkty kolejne. Chyba na razie komplet, komplet mamy. Tak, jak na razie jest dobrze. I, i zobaczymy kolejny bieg. Będę chyba bieg po biegu.
Dobra, teraz wchodzę drugi. Kurde, ale mnie wypchnął, nie? A z samym tyłem motora uderzyłem już w bandę. Aj, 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 aj. On miał defekt, zjeżdżał z toru, a ja w niego uderzyłem. A, teraz się odkuwam i wchodzę, ależ teraz przepiękna jazda Melonika. I... Dobra, mam nadzieję, że żółty kask dogoni. Oskar chyba to jedzie. Kurde, żeby Oskar jeździł po małej, to by było piękne. Ale on preferuje tą ścieżkę po dużej, więc mamy cztery do dwóch, bo defekt zalicza Damian Baliński. Ja tak chyba bieg po biegu cały czas. Więc to jest lepiej, bo zrobimy siano, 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 hajs. Dobra, tu wypchnąłem jednego. Ała, po tej dużej, po tej dużej. I teraz, teraz, teraz. Dobra, jest dobrze. Chyba tam defekt ma, a jednak nie, nie ma defektu chyba. Dobra, ja próbuję mu go zablokować, ale nie wychodzi mi to. Dobra. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. I cztery do dwóch dla Bydgoszczy. Więc jest całkiem dobrze. No jadę ciągle bieg po biegu, widzicie to? Dobra, przyblokowałem gaz. Dobra. Dobra, chyba teraz to będzie pierwszy raz w tym meczu, kiedy nie będziemy mieli trójki. Ale mnie w płot uderzył, ej no. No, Damian Baliński wykluczony i bardzo dobrze.
Dobra, muszę swojego przeblokować. I teraz wchodzę, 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 nie wchodzę, a jednak wchodzę. I też mój kolega z, z teamu też różnie wchodzi. Pod sam płot wynośnięty. Ja tu, niech on sobie pojedzie, ja tu go chronię. No i e, z kim ja jeżdżę? Nie, na następny sezon na pewno nie zostaję w Bydgoszczy. No to są jednak za słabi zawodnicy w Bydgoszczy i muszę wszystko sam robić. Nie gadaj, że on się wywalił, co on zrobił? Dobra, jeden versus jeden. Więc ja obstawiam, że możliwe, że ja wygram, o ile nie będę miał żadnego defektu. Dobra, no kurde, on jest jednak szybszy ode mnie. Dobra, i teraz, teraz krawężnik trzymaj, trzymaj melon krawężnik. Dajesz, dajesz. Dobra, jest dobrze. I teraz tylko byle się oddalić i byle, żeby dojechać tą trójkę. Dobra, więc na luzaku chyba dojedziemy już z tą trójeczką. A nawet jak będzie defekt, to i tak dojedziemy chyba nawet z trójką, więc na luzaku. No, na luzaczku. Jak pojedziemy bieg po biegu, no. Kibice są pod wrażeniem. No. Nie motor nam się uszkodził. Co tu się uszkodziło? Dobra. I tego nie mam. Eee, kupię to dwa, ponieważ mam cztery koła. Miałem sześć. I dobra. Sprawdźmy, ile kosztuje ulepszenie silnika. Tysiąc. Dwa tysiące. Dobra, mamy lepszy silnik. Na nowy sezon zobaczymy, jak to nam pójdzie. Następny mecz to będzie Liga Juniorów. Więc ja sobie tą Ligę Juniorów odjadę samemu. A to by było na tyle. Na razie i cześć, papa. Pamiętaj, by zostawić łapkę w górę i suba oraz komentarz. Ściała.